Call center kojarzy Ci się z infolinią, na którą dzwonisz, dzwonisz i nie możesz się dodzwonić? Błąd! Mam na imię Alicja i zapraszam na cykl Zalety outsourcingu call center. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, czy klient poczeka na linii, jak będziesz na urlopie. Zaczynamy! W ostatnim czasie na obsługę klienta kładzie się naprawdę duży nacisk. Jeżeli w swojej firmie rozpocząłeś już telefoniczną obsługę klienta, to nie masz odwrotu, musisz ją kontynuować i to w najlepszym możliwym wydaniu. Niezależnie od branży, w której funkcjonujesz, chyba nie wyobrażasz sobie, że przez 2 tygodnie w sezonie urlopowym nie będzie można się do Ciebie dodzwonić. A co jeśli pracownicy odpowiedzialni za obsługę klienta się rozchorują? Żyjemy w rzeczywistości, w której takie ryzyko jest jak najbardziej realne. W przypadku mniejszych firm kwarantanna pracowników może całkowicie zawiesić działalność biura obsługi klienta. W ciągu 14 dni nie znajdzie się za nich zastępstwa. W przypadku większych firm może to być przyczyną trudnego do opanowania chaosu, którego efekty będą widoczne dla klienta. Długi czas oczekiwania na połączenie, niższa jakość obsługi realizowanej w pośpiechu, to wszystko wpływa negatywnie na wizerunek marki i może spowodować spadek wartości NPS. Jeśli chcecie dowiedzieć się, czym jest NPS, to zapraszam do obejrzenia jednego z naszych materiałów. Czy istnieje proste rozwiązanie tych problemów? Oczywiście, jest nim outsourcing działu obsługi klienta do wyspecjalizowanej firmy z branży contact center. Dzięki temu jako przedsiębiorca nie musisz obawiać się ewentualnych przestojów w pracy. Ryzyko bierze na siebie firma CC, która nie tylko jest zobowiązana do zapewnienia wystarczającej liczby pracowników do obsługi projektu, ale także zapewnienia odpowiedniego poziomu realizacji usługi. Wyspecjalizowana firma ma zaplecze w postaci pracowników, procedur i przede wszystkim doświadczenia na wypadek różnych sytuacji kryzysowych. Odpowiadając na pytanie ze wstępu, czy klient poczeka? Ostatnio czekałam 17 minut na infolinii jednego z dostawców internetu i jedyne, o czym myślałam, to jak za chwilę nie odbiorą, to rezygnuję z ich usług. Czy warto narażać firmę na takie podejście klientów? Nie lepiej, aby po rozmowie z zadowoleniem opowiadali znajomym, jak sprawnie zostali obsłużeni? Satysfakcja klienta buduje lojalność, co skutkuje większą sprzedażą i budowaniem pozytywnego wizerunku marki. Na dziś to wszystko. Zapraszam Cię do śledzenia naszego kanału. Nowy filmik z serii Zalety outsourcingu call center w każdy wtorek. A jeżeli przemawia do Ciebie tekst, a nie wideo, zajrzyj na naszego LinkedIna albo bloga. Do zobaczenia za tydzień.